Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Skaczemy sobie dzisiaj w Lillehammer. Puchar Świata. Niestety w ostatnich konkursach byliśmy cały czas dwa razy poza trzydziestką. Może dzisiaj będzie lepiej. W polscy skoczkowie według mnie coraz lepiej zaczęli w końcu skakać. Mam nadzieję, że my w grze też będziemy dobrze skakać. Coraz lepiej w sensie. Z miejscowości na miejscowość. Chociaż ta skocznia jest bardzo głupio zrobiona. Nienawidzę tego, jak ona ma tutaj próg zrobiony. Lillehammer, Engelberg ma to samo niestety, też tego nienawidzę. A czy będziemy mieli konkurs do konkursów? To pięćdziesiąt mamy. Skaczemy w konkursie teraz, żeby tylko dobrze, żeby tylko dobrze się wybić. W idealnym momencie najlepiej i w idealnym momencie lądować. Ach, metr za późno. Będziemy na pięćdziesiątym miejscu. Taka jest prawda. siedemdziesiąt dwa metry na pięćdziesiątym miejscu, jak nic. Jak nic na pięćdziesiątym miejscu. Dokładnie. Pominiemy konkurs, no bo cóż. I teraz zobaczymy, no. Drugi konkurs w Lillehammer. Tak katastrofalnie jak w pierwszym konkursie w Lillehammer to nie było nigdy. Oby teraz było dużo lepiej. Zobaczymy. No i cóż. A. Ponad dwa metry za wcześnie się wybiliśmy. Ale to był piękny lot akurat. Akurat to był piękny lot. sto osiem i pół metra. Dostaliśmy się do konkursu? Tak, z przedostatniego miejsca dostaliśmy się, jest. Petarda. I żeby teraz było tylko sto metrów chociaż. A, katastrofa. Katastrofa. Są lagi, przepraszam za to. sto siedem metrów. dziewięćdziesiąt sześć, dwa punkta. I trzydzieste drugie miejsce. Katastrofa, przepraszam bardzo. No. Następny konkurs mamy w Lillehammer, Puchar Kontynentalny, więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.